Halo, halo, hej, cześć, siemano, to jestem ja, to dwudziesty pierwszy odcinek z gry Resident Evil siedem na pompie. Będziemy w nim kontynuować przygodę. Ostatnio wyszliśmy ze statku, znaleźliśmy się w tym, odsłuchaliśmy rozmowy jakichś typów, wzięliśmy też helikopter. I już przygotowałem sobie cały ekwipunek na podróż. Jak widać, wziąłem karabin, wziąłem pistolet, wziąłem bomby i shotguna. Nie brałem noża ani granatnika, no bo po co to nam? Tak na dobrą sprawę to za dużo by nam to miejsce zajęło. Jeszcze jakbym miał magnum, to bym je pewnie wziął. A propos magnum. Odłożę tą amunicję, bo i tak z niej użytku już nie zrobię. Okej, coś mnie jeszcze wywaliło na pulpit. Ale idziemy dalej. Tu jest czysto, chemikalia, super. Zaśmiecajcie mi ten ekwipunek bardziej, coś się dzieje. Ściny ekranu. Ohoho. A co my tu mamy? Jakie lagi, co się dzieje? Nie no, tak tnie gierkę. Dobra, luj. Ale mocna jest ta amunicja, co by nie mówić. Ta amunicja robi totalne oro z tymi cypo-, e, cypami. Kurde, nie mogę. S. Poza tym, że wywaliłem już całą mocniejszą amunicję. Przynajmniej plecy mam czyste. Jednak nie mam. Ale będę miał. I co mamy w tym punkcie? Jeszcze silne chemikalia, witam serdecznie. Zmienimy amunicję. Do strzelby. Do strzelby to... Co za dźwięk? Do strzelby to ja mam pełną amunicję akurat. Te dźwięki mi są dziwne. Ale mamy właśnie, warto dodać też ten karabin maszynowy od Mii, bo dostaliśmy cały jej ekwipunek. Dlatego mamy karabin. I też oczywiście jej pistolet i nóż. Co ona jeszcze miała? I bomby też. Mamy siedem bomb.
Także jesteśmy bogaci. I mamy oczywiście próbki tkanki Evelyn. A skoro tu jest napisane E zero zero jeden, to znaczy, że ona to jest to E zero zero jeden. Gdzie ja w ogóle zjeżdżam? Aha, chyba do tej kopalni z soli. To była chyba kopalnia soli, na pewno kopalnia. Z tego co pamiętam soli. Ale pewnym być nie wolno. Witam serdecznie. Jakiś prankster. No się zawaliła chyba w pewnym miejscu. Przynajmniej z tego co bym zrozumiał. Jeżeli tutaj mają być pułapki, to ja mam nadzieję, że tu nie ma Lukasa. Ja bym podziękował. Oj, bardzo bym podziękował. Nie, no ta strzelba to jest toro. <laughs> Jeden hit i ten mocniejszy nawet umarł. Nie ma tu już nic, żadnych pułapek. A, witam pana. Słyszałem, że chce pan dostać. Oj, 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 trzeba zeskoczyć. Bez powrotu. To nie tylko brzmi, gdzie ja jestem do cholery. Właśnie z bomb można jeszcze użytek zrobić. To mi się nie przyda akurat. Kurde, szkoda, że nie mam tego magnum. Ale no cóż. Co ty tu robisz? Za jednym strzałem dwóch dzbanów, elo. Tak to robimy w Polsce. A może tam coś było, a ja nie widziałem. Halo? Nie no, raczej. Może, może to tutaj się zawaliła ta kopalnia, kto to wie. Co ty tu robisz?
Lepiej. Pan żyje? Pan żyje. O ty śmieciu. Porypany jesteś. Ile ty się na tych nogach trzymasz? Co jest? Dobra, elo. <laughs> Jak mój stan zdrowia? Nie najgorzej. Chociaż sobie strzelę apteczkę, mam aż trzy. Stać mnie. Biedaki. F. Co, pewnie wyważymy to. Gówno. Jak najbardziej. Tam zwiedziłem, tam zwiedziłem. Więc idziemy przed siebie. Pewnie w lewo muszę iść, więc pójdziemy prosto. Albo nie pójdziemy prosto, bo jestem gruby. No to trudno. Gdzie ja w ogóle jestem w tym momencie? Jestem sam na sam z panią skrzynką. O, nawet drugą. Jednak nie. A. To w sumie dobrze, że mam pistolet, a nie nóż. Bo z nożem to bym dostał. To są drzwi? Co to za miejsce jest w ogóle? Nie, no nie mogę. Gdzie ja jestem? Piątek, szesnastego stycznia dwa tysiące piętnastego, godzina czterdzieści dwa po północy. Dzięki wam od tygodnia czuję się normalnie, a ona wciąż myśli, że mnie dorwała. Naprawdę musicie nad tym popracować. Nie dość, że wygląda jak dzieciak, to jest tak samo głupia. Mama i tata wciąż są w transie. Czy ta obsesja na punkcie rodziny to coś, co jej zaprogramowaliście, to trochę chore. Wysłano piątek, czwartego listopada dwa tysiące piętnastego, godzina druga dziesięć. Ta mała suka, ta suka Mia jest prawie tak stuknięta jak Eve. Robi się agresywna, więc zamknąłem ją w celi. Sądziłem, że Evelyn się wkurzy, bo uwielbia Mię, ale nie sprawia wrażenia przejętej. Czasami nawet ją odwiedza, myśli, że Mia jest jej mamą. Jak mówiłem, wasza broń biologiczna jest pojebana.
Piątek, pierwszego września dwa tysiące szesnastego roku, godzina pierwsza dziesięć. Obsesja Evelyn na punkcie rodziny wymyka się spod kontroli. Zmusza wszystkich do porywania kolejnych debili z ulicy, żeby wzbogacić swoją chorą rodzinkę. Być może traci nadzieję, że Mia przejdzie na jej stronę, ale to ja muszę sprzątać ten burdel za każdym razem, gdy zjawi się ktoś nowy. Swoją drogą Ivy wygląda na chorą. Skóra jej się marszczy, a włos-, włosy siwieją. To normalne, zupełnie jakby nagle się postarzała. Co jest? Włosy siwieją dziecku, skóra marszczeje. Że ona ma jakiś szybszy proces starzenia. O, witam pana, sterydy piechotą nie chodzą. To się przyda. Ale czy to by... Nie, no nie wiem. Gdzie ja w ogóle jestem? Przepraszam bardzo, jest tutaj tak ciemno. Jak nie wiem co. Niniejszy raport opisuje objawy towarzyszące rozwojowi bakterii w ludzkim organizmie, zainfekowane przez stymulant serii E. Przed kontakt, kontaktem z aktywnymi stymulantami serii E należy uważnie zapoznać się z niniejszym dokumentem. W dalszej części dokumentu zawartymi pleśnią. Wstępna infekcja pleśń pobiera substancje odżywcze z organizmu gospodarza, rozmnażając się i powoli opanowując komórki w ciele. Efektem ubocznym tego zjawiska jest pojawienie się u zainfekowanego niesamowitych zdolności regeneracji. Ta, coś już chyba widzieliśmy u Jacka podobnego. Podczas eksperymentów amputowaliśmy ręce oraz nogi zainfekowanych i odkryliśmy, że potrafią zregenerować odcięte kończyny w ciągu kilku minut. <clears throat> Pośredni etap infekcji. Gdy pleśń dociera do mózgu, myśli zainfekowanego harmonizują się ze stymulantem serii E, osobnik zaczyna słyszeć głosy, doświadcza halucynacji i wkrótce podlega kontroli stymulanta serii E. Jeśli stan się utrzyma, gospodarz utraci wszelkie poczucie tożsamości. Pełna infekcja, gdy każda komórka w ciele zostanie opanowana przez pleśń, gospodarz zacznie tracić ludzką postać. Mutacje fizyczne różnią się, ale wszystkie zapewniają gospodarzowi niesamowitą siłę. Eee, opanowanie zainfekowanego na tym etapie byłoby niezwykle trudne. Z tyłu nic nie mam. Ale to ciekawe w takim razie, jakim cudem Jackie i cała jego rodzinka nie jest w pełni zainfekowana. Pięć minut po wstrzyknięciu dawki wymioty. Nekrotoksyna E. Badanie wpływu dawki na osobnika serii E. dziesięć minut po przyjęciu dawki śmierć. dwanaście minut po przyjęciu dawki zwapnienie komórek. Ble.
Kolejny dokument. Siedem stron. Projekt rozpoczęto w dwa tysiącnym roku jako jeden z pomysłów na inicjatywę Nexbus, eksperymentalna broń dominacyjna nowej generacji, podjęta przy współpracy z H C V, znaczy w, w celu stworzenia broni biologicznej do masowej neutralizacji wroga przy minimalnym kontakcie bezpośrednim. Po jakimś czasie projekt Nexbus został zamknięty, a wszystkie obiekty przeniesiono do tego projektu. Broń opracowana w ramach tego projektu znacząco różni się od broni konwencjonalnej zdolnością przekształcania wrogich żołnierzy w sprzymierzeńców, w ochoczo wykonujących rozkazy niewolników. W związku ze skuteczną eliminacją kosztów związanych nie tylko z jeńcami, ale również z samą walką, nic dziwnego, że coś tam, a nawet coś tam aż palą się do możliwości wykorzystania tej broni. Projekt nigdy nie doszedł do sku-, nie doszedłby do skutku, gdyby nie odkrycie czegoś tam w czymś tam. Chodzi o niezwykle zaawansowane, zwikaryzowane grzyby określane przez, te, przez nas terminem mutagrzyby. Metodą wytwarzania poszczególnych egzemplarzy broni biologicznej było wprowadzenie genomu mutagrzyba do embrionu ludzkiego przed stadium czwartym oraz hodowanie w kontrolowanym środowisku przez okres trzydziestu ośmiu do czterdziestu tygodni. Uzyskane organizmy określano mianem osobników potencjalnych i oceniano na podstawie ich przydatności od nieprzydatnych i wadliwych w seriach od A do D po udoskonaloną serię E. Tą serię chyba znamy. Ustalono ogólny wygląd osobników. Ma to być dziewczynka w wieku około dziesięciu lat, co ma na celu ułatwienie przenikania broni biologicznej do populacji mieszkańców miast lub uchodźców. Pierwszy osobnik serii E o imieniu Evelyn okazał się zdolny do kontrolowanego wydzielania mutagrzyba. Coś tam we własnych tkankach. Warto również odnotować, że mutagrzyb wydzielany przez Evelyn umożliwia po wprowadzeniu do organizmu gospodarza skuteczne kontrolowanie jego ciała i umysłu. Musimy jeszcze gruntownie zbadać mechanizmy kierujące uzyskiwaniem i utrzymywaniem przez Evelyn tego rodzaju kontroli, jednak według hipotezy roboczej są one zbliżone do działania feromonów sygnałowych i używanych do sygnalizacji zagęszczenia przez bakterie z rodziny Pseudomonas. Przejmowanie kontroli przez Evelyn odbywa się poprzez serię nieciąg-, nieciągłych etapów, z których pierwszy to halucynacje. Niemal natychmiast po zainfekowaniu obiekt zaczyna mieć wizję. Evelyn, a nawet słyszeć jej głos, choć jej same, samej tam nie ma, a jej głosu nie słyszą inne osoby. Z wywiadów z zakażonymi obiektami na kolejnych etapach infekcji wynika, że na początku fantomowa Evelyn wydaje się być zwykłą dziewczynką, która w pewnych okolicznościach szuka towarzystwa lub potrzebuje pomocy.
Z czasem zaczyna wysuwać coraz bardziej rygorystyczne żądania, wśród których wymienić można samookaleczenie się oraz atakowanie innych ludzi. Wywołany tym wstrząs psychiczny pomaga w przełamaniu naturalnych mechanizmów obronnych umysłu i wzmacnia, wzmaga jego podatność na działania Evelyn. Z czasem zakażenie mutagrzybem postępuje we wszystkich komórkach organizmu i dochodzi do czegoś tam ciała. Te, całkiem dużo się dowiadujemy z tych dokumentów, na to wygląda. Czyli to wszystko to jest jakiś dziwny mutagrzyb. Evelyn dysponuje również zdolnością do wytwarzania organizmów z grzybni, czyli strzępek plechy grzyba. Terminu organizm użyto tu w sposób nieformalny. Ściślej mówiąc, są to superorganizmy wytwarzane z ogromnych ilości grzybni. Ważny jest jednak fakt, że przejawiają one silny instynkt przetrwania, gdy zostaną choćby lekko sprowokowane, zawzięcie się bronią. Ich charakterystyczna dla grzybów wytrzymałość i niebywała siła sprawiają, że twory te mają znaczący potencjał w zastosowaniach wojskowych. Badacze określili, że te superorganizmy mianem pleśni, w nawiązaniu do ich grzybniowej budowy ciała. Nazwa ta oddaje charakter tych organizmów. Próby leczenia przypadkowych zakażeń polegające na czymś tam wycinków tkanek Evelyn umożliwiłyby uzyskanie wyjątkowej grzybobójczej surowicy. Podanie surowicy zakażonemu osobnikowi powoduje zwapnienie grzybni. Jednak jeśli znaczna liczba komórek została już zainfekowana, podanie surowicy może skutkować śmiercią. W związku z tym, że okno terapeutyczne jest wąskie, podstawowym zastosowaniem surowicy jest raczej eliminowanie, a nie leczenie zakażonych osobników. Podczas badań nad możliwościami surowicy ustaliliśmy, że podanie jej yy, czemuś tam wzmacnia jej działanie, doprowadzając do powstania związku, który nazwaliśmy neurotoksyną E, powodującą coś tam nawet w minimalnych dawkach. Interesującym objawem zaobserwowanym w zachowaniu Evelyn jest jej obsesyjne przywiązanie do rodziny. Podczas doświadczeń wielokrotnie przekonaliśmy się, że zakażone osobniki odczuwały przymus odgrywania roli matki lub ojca Evelyn i traktowały ją tak, jakby naprawdę była ich córką. Dlaczego motywem przewodnim kontroli nad umysłem stała się dla niej rodzina? Możemy jedynie spekulować. Jednak powodem może być fakt, że instynktownie pojmuje, iż rodzina jako grupa osób lepiej wpasowuje się w dynamikę grup społecznych niż samotna dziewczynka. Z drugiej jednak strony, w bardziej sentymentalnym ujęciu można przypuszczać, że wychowana w warunkach kwarantanny Evelyn kompensuje postrzegany brak miłości miłości rodzicielskiej. Czyli była trzymana praktycznie niewoli tak naprawdę. Co za dzieciak. Ale sprawdźmy to pudełeczko jakieś. Jaki cel zdobyty?
Neurotoksyna E. Niszczy komórki każdego organizmu opartego na modelu broni biologicznej serii E. Używać wyłącznie do likwidacji osobników serii E. Przed użyciem toksyna wymaga stymulacji. W tym celu należy umieścić próbkę komórek osobnika serii E w zbiorniku z neurotoksyną. Próbki tkanki Evelyn. Co to jest? Neurotoksyna E. O, w dupę. E, nie tak. Specjalna surowica do likwidacji osobników serii E. Być może wstrzyknięcie jej Evelyn powstrzymają. Tak ona wygląda. Podobnie chyba wyglądała surowica dla Mii lub Zoe. Dobra, chodźmy więc. I mamy safe zone i pociski zapalające. Także nie zdziwię się, jeżeli w następnym odcinku grę skończymy, bo te pociski nie mogą tu być bez przypadku. I dlatego w następnym odcinku się zobaczymy. Ja sobie jeszcze walnę sterydy na sam koniec. Pyk. I co to było? No, neuropociski. I tak właśnie od tego momentu będziemy kontynuować w następnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Zapraszam was do obejrzenia następnych odcinków oraz tych poprzednich oraz obczajenia całej playlisty. Ja się z wami żegnam i siema!